Pora na żywe intro. Głośnik. Okej, więc zacznijmy odcinek. To jest mój szkicownik. Dostałam go na święta od zająca. Od siostry zająca, tak po prostu. <laughs> I się tutaj zepsuło i wow, XD. Było to mnie tutaj już tylko tak przyczepione, więc ale i tak polecam. No i dzisiaj wam pokażę moje rysunki. Jest tu bardzo dużo z tego roku, bo w tym roku dostałam. Jakbyście widzieli o taki kabel, to sorry, ale mam słuchawki po prostu. Tu moja prestiżowa gumka, która na serio bardzo dobrze marzy. Tu jest moja linijka, którą sobie robię do rysunków. Znaczy, to jest mojej siostry, ale ona mi dała. Perfect baby. To jest mój ołówek, który też dostałam. Jeszcze mam jakieś węgle, które nie wiem gdzie są, bo była u mnie mała siostrzenica i nie wiem gdzie je dała. Tak mi smutno, ej, na serio mi smutno jest, bo ja się rozwijam i po prostu chciałam malować tymi, nawet miałam gumkę do tego, chociaż teraz ją znalazłam, XD, ale nie wiem gdzie są węgle. Tam są węgle, ale nie wiem gdzie jest reszta węgli, która była. Okej, a więc zacznijmy odcinek. A, ostrość, a... O, okej. Mój pierwszy rysunek w tym. Tada! 19 kwietnia. Jeśli nie się mylę, czekaj, styczeń, luty, marzec, kwiecień, tak. I don't know, chyba też 19 kwietnia. 19 kwietnia. A w ogóle i opowiem wam o tym. Po prostu chciałam coś innego narysować, co nie. Mówię, dobra, narysuję laptopa. I potem dorysowałam takie coś, takie coś. Ja mówię, już nie mówię to. Tu bardzo ładnie mi to wyszło. Tu jeszcze ta. To było też 19 czerwca. Ale mi bardzo ładnie mi to wyszło. To mi się nudy, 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 nudy. O. Teraz. To jest 20 kwietnia już. I też 20 kwietnia. O, tutaj w ogóle tutaj miałam obsesję na robienie grzywki oczywiście, więc to, żeby ciągle te rysunki nie były takie same, tylko w innych kolorach, to zrobiłam inną grzywkę. Tu już zrobiłam bez grzywki, 20 kwietnia. Tu też znowu inna grzywka, żeby było trochę odmiennie oczywiście. No, no.
Okay. Tu jest 22 już kwietnia. Czyli jeden dzień sobie zrobiłam przerwę. Czekajcie, wait, bo nie widzicie. Tu w ogóle zrobiłam dwa inne kolory oczu. Mi się tak spodobało. A jestem. W ogóle jest mój królik, którego też widać. Jestem ja, moja BFF, u mnie była moja BFF. A kto ogląda, to wie, która była u mnie BFF. Jest moja BFF. Best friends forever, love you. 22 czerwca. Jakie czerwca? Kwietnia. A, no tak, XD, bo tamte jak to było tam drugie, bo wtedy też se poszła i w ogóle to było w ogóle spontaniczne spotkanie i się też zgodził, moi rodzice się zgodzili, więc zgoda malina była. No i takie coś narysowałam też. Tu w ogóle zamknięte oczko i super minka. Minka. Tu znowu <laughs> gzywka oczywiście. Tutaj ma to piegi, juhu. Tutaj też ma piegi, które wchodzą na włosy. XD. Tutaj też takie bardziej obrazkowe. Tutaj, że miałam wtedy rysować rączek. Nigdy nie umiem, więc rysuję takie kucyki pony jakby. Prestiż po prostu. No to jakieś łóżko ten u nas leży i ona gra w to pianino, wiecie które. To w ogóle nie podoba mi się ta buźka, ale bez tej buźki by było o wiele ładniej. Czerwone oko. I tu zaczęła się już moja historia z jakimiś pet shopami, które są podróbami, ale są fajne. XD. Tutaj jest taki wilczuś. Tutaj jest taka panda. I tak jakby misiu, taka panda. Misiu panda. I nie udało mi się zrobić część ciała, więc myślałam, że ona będzie wychodziła z jakiegoś, że ten misiu będzie wychodził z jakiegoś kocika. Coś. Szyk. Tutaj jest piesek z tyłem. Tutaj jest piesek, którego mu nie widać, bo znowu ucięłam mu. Tu ucięłam mu głowę trochę. Jej. Tutaj w ogóle to jest 27 kwietnia. Nie pytajcie. Tu jest osiołek, którego nie wiem kiedy zrobiłam. To chyba też 27, bo nie podpisałam. I patrzcie, nawet cienie zrobiłam, kurde no. Tu jeszcze nie dokończyłam mojej mamy. Prestiż, czy nie? To nie wiem, kurde, którego to było. Czemu nie dokończyłam? No kurde, nienawidzę kiedy to było. Ale moja mama takie, tu ma ładne oczko zrobione, kolorki. A na nie dokończyłam. A tu miałam narysować obrazek i wiecie, jak to wygląda, prawda? <laughs> Oh no. Aha, okej.
Aha, okej. Tu jest ładne. Przecież tutaj jest jakaś policjantka czy coś. Tak, to miała być chyba policjantka. Tutaj jest elf, który mi nie wyszedł i go nie chciałam kolorować. Tutaj nie wiem kiedy. Ale tu blisko mi się chyba nie podoba. I tu dzisiaj. Nie, to było wczoraj. Który wczoraj był? Wait. Muszę sprawdzić, który wczoraj był. Dzisiaj jest 15, to wczoraj był tak. Wait. 14, 6, 19, chociaż tutaj jest kurde 19, coś takiego. Patrzcie, taki ładny kotek! XD, XD, XD. Formalnie tu nie nic. XD. A tu moja stopa XD. Okej. No i tu się zaczyna moja z ciałami. Tutaj ona śpiewa sobie. Ładnie, prawda? Tu jest kamera, która się nagrywa i tu nawet mam mikrofon. Prestiż, to nieładnie. Tu dzisiaj narysowałam. Nie pytajcie, co to jest, ale po prostu mi się nudziło i sobie narysowałam takie coś. Tu miała być dziewczyna na wózku i tu jej chłopak, ale ta dziewczyna w ogóle taka pycka wyszła, więc tu jest nie wiem co i tu jest, tu narysowałam grób mojej babci i to jak ja jestem tutaj smutna, ostrość. To moja mama mnie trzyma, jakby co. <laughs> XD. No i to wszystko. A tu jest kartka, która mi zawsze pomaga i żeby nie pobrudzić drugiej kartki, to sobie tak robię i sobie rysuję. Okej, więc to na tyle w moim odcinku. I jeszcze chcę wam pokazać moje zdjęcie. Zdjęcie mojej lalki, którą dostałam. Wydrukowałam, dużo mnie to kosztowało, więc no. Tutaj, kiedy ja miałam, nie wiem ile lat, czy to było w 2015, czy było raz, dwa, trzy, cztery, 4 lata temu, to że mam 10 lat i raz, dwa, trzy, cztery, to miałam 6 lat. Ustka. W ogóle to były moje urodziny, więc no. Co jeszcze bym mogła wam pokazać? O, formalnie taki mam tą, ja nie wiem co. Chcę, żeby ten odcinek chyba miał sens, a nie tylko 9-minutowy. A to żeby nie mogę was jeszcze oprowadzić po moim oczywiście domku. Czekajcie, pokażę wam prestiżową moją torebkę, którą dostałam na Wigilię, która się zamienia w plecak. Pewnie byście też chcieli mieć taką lub macie.
Tara! Taki szary, oczywiście. Który się zamienia, oczywiście, on jest oczywiście puchatek, który się zamienia w plecak. M, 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 M. Tu w ogóle mam prestiżowy worek, który ma przemieniony takim. I z takim fajnym jednorożcem. Tu mam fajną torebkę. Ona mi się przyda w ogóle. Ale nie wiem, co jeszcze. To dostałam chyba na komunię. Chyba. F, X, D. No to wszystko. I czekajcie, teraz tu moje klocki Lego. No to papa, żegnam wam z wami się. Jeśli chcielibyście mieć jakąś serię z na przykład klocek Lego lub Pet Shopów, napiszcie koniecznie w komentarzach. Czy na przykład, że pokazuję wam rysunki, czy pokazuję wam coś ciekawego. Na przykład, albo coś mówię o sobie. Na przykład pokazuję wam moją kolekcję czegoś, czy coś. Albo pokazuję wam prestiżowe opaski, czy ile mam misiów, jakie mam gry, takie rzeczy. Więc papatki i właśnie napiszcie te informacje w komentarzu. Pa, pa. A i nie zapomnijcie dać subskrypcji z dzwoneczkiem i zostawić lajka. Oczywiście w górę. Pa, pa!